Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina siódma i w środowym wydaniu programu Pół żartem, pół serio kłania się pięknie Barbara Choroszy i zapraszam do spędzenia najbliższej pół godziny yy, dzisiaj w kontynuacji, w drugim już odcinku przekazu Aleksandra Łamka, autoryzowanego wywiadu z Bogiem, którego fragmenty prezentuję Państwu na antenie yy, tegoż właśnie radia. A teraz już drugi odcinek autoryzowanego wywiadu z Bogiem z przekazu, który odebrał i spisał Aleksander Łamek. Fragmenty, które odpowiadają na pytania, które zadają sobie ludzie od początku stworzenia. A zatem, jeśli masz umysł i serce otwarte, dzięki tej wiedzy możesz rozpocząć nowy, wspaniały etap swojego życia. Jeżeli nie, ten przekaz nie jest dla ciebie. Dziennikarz rozmawia z Panem Bogiem. To, co mówisz, tato, to łatwiej jest powiedzieć, aniżeli zrobić. Na to Bóg. Praktyka czyni mistrza. A wracając jeszcze do tematu religii. Są one sztucznym tworem, stworzonym przez niedoskonałe ludzkie umysły. Dziennikarz. Czy to znaczy, że religie są czymś złym? Bóg. Nie. Są one po prostu niedoskonałą próbą opisania tego, co jest doskonałe. Religie niejednego człowieka zbliżyły do mnie, ale też i niejednego ode mnie oddaliły. Musisz mieć świadomość, że na świecie istnieje tyle religii, co ludzi. Dziennikarz, jak to? Bóg. Nie ma dwóch ludzi na waszej planecie, którzy wyznawaliby dokładnie tę samą religię. Spójrz na swój kraj. Zdecydowana większość Polaków uznaje się za katolików, a jednak blisko sześćdziesiąt procent z was jest za karą śmierci, której Kościół katolicki zdecydowanie się sprzeciwia. Tak samo jest z innymi nakazami waszych religii. Akceptujecie tylko te z nich, które wam odpowiadają.
Gdyby każdemu człowiekowi zadać tysiąc szczegółowych pytań na temat jego wiary, to okazałoby się, że nie znajdą się dwie osoby o takich samych wierzeniach. Dziennikarz. Czyli nie ma jednej słusznej religii? Bóg. Nie ma. Bo gdyby była, to tylko jeden człowiek byłby zbawiony, a cała reszta nie. Zresztą można to jeszcze udowodnić w inny sposób. Gdybym chciał, abyście wszyscy wyznawali tą samą religię, to przecież każde z was rodziłoby się jako wyznawca mojej religii. A tak przecież nie jest. Dziennikarz, no właśnie. Dlaczego jedni ludzie rodzą się jako katolicy, a inni jako muzułmanie, inni jako hindusi? Bóg. Abyście mogli doświadczać różnych aspektów życia na ziemi. A to, że toczycie wojny między swoimi religiami i nienawidzicie wyznawców innych wyznań, no to już jest wasz wybór. Dziennikarz, a co z religią wśród dzieci? Bóg. Uważacie, że dzieci powinny uczyć się o Bogu na lekcjach religii. A to jest błąd. Przekazywaniem wiedzy o mnie oraz wiary we mnie powinni zajmować się rodzice. Jednak wolą to zwalać na innych. Dziennikarz, dlaczego? Bóg, ponieważ sami traktują wiarę po macoszemu i nie widzą powodu, dla którego mieliby samodzielnie wpajać wiarę swoim dzieciom. No tak, ale przecież lekcje religii chyba są w stanie nauczyć dzieci wiary. Bóg. Najwidoczniej dawno, synu, nie byłeś na takiej lekcji. Na lekcjach uczy się teorii o religii. To nie wystarczy, aby poczuć wiarę w sobie. Ksiądz czy katecheta mający na lekcji trzydziestoro, trzydzieścioro dzieci nie jest w stanie im tego wpoić. Do tego jest potrzebne indywidualne podejście do każdego dziecka. Wiarę taką może im wpoić ktoś, kto jest dla nich autorytetem, a tym kimś są właśnie rodzice. Co więcej, wiara wymaga ciągłego praktykowania w codziennym życiu, w każdej chwili. A to rodzice mają codziennie przecież styczność ze swoimi dziećmi, a nie księża. Dlaczego jeśli chcecie, aby wasze dzieci wierzyły głęboko w Boga, to sami musicie je tego uczyć? Nikt za was tego nie zrobi. Dziennikarz. Ale jaki jest twój stosunek do ślubów kościelnych? Czy prawdą jest to, że jeśli ktoś zawrze taki ślub, to on ma trwać do końca ziemskiego życia, bo taka jest twoja wola? Bóg. No tak, jak sama nazwa wskazuje, ślub taki jest udzielony przez Kościół, a nie przeze mnie. Ja nigdy nie nakłaniałem was do brania ślubów, a już tym bardziej do wytrwania w nich do końca życia. A dlaczego? A dlatego, że nie wiem, czemu miałoby to służyć. Jeżeli ludzie się kochają i chcą ze sobą być, no to niech będą ze sobą. Jeśli jednak ich miłość wygaśnie lub znajdą się inne powody i nie chcą już być ze sobą, No to dlaczego ja miałbym chcieć utrzymywać takie chore związki na siłę? Dziennikarz. Ale przecież ludzie przysięgają przed Bogiem kochać się do śmierci. Bóg. No właśnie, ci, którzy wymyślili tę przysięgę, chyba nigdy nie byli zakochani. Zakochujecie się. Po jakimś czasie odkochujecie się. Znowu się zakochujecie i tak w kółko. No ale w końcu zakochujemy się w partnerze, z którym chcemy spędzić całe życie, tato. Tylko to nie oznacza, że tak faktycznie będzie. Czy wiesz, synu, w twoim kraju rozwodzi się jedna trzecia małżeństw, a na przykład w Wielkiej Brytanii robi to połowa małżeństw w ciągu dwóch pierwszych lat po ślubie. Dziennikarz, a dlaczego tak się dzieje? Hmm, no bo taka jest wasza ludzka natura. O ile dusze mają nieskończoną miłość i obdarzają nią wszystkie istoty, to wasza ludzka miłość jest bardzo ograniczona i warunkowa. Jest to jedno z ograniczeń waszego ziemskiego życia. Dzięki niemu możecie doświadczać rzeczy, których sama dusza nie jest w stanie doświadczyć. Dziennikarz. Nie rozumiem, jakich rzeczy. No na przykład zawodów miłosnych. Oczywiście nie oznacza to, że nie możecie próbować przełamać tego ograniczenia. Każdy z was jest w stanie nauczyć się bezwarunkowej miłości do wszystkich. A w jaki sposób? No jak to? Wystarczy, że sięgniecie w głąb siebie, do swojej duszy, która to potrafi. Dziennikarz, to nie jest takie proste, tato. Och, synu, to dlatego, że postrzegacie siebie jako oddzielone istoty. O ile swoich rodziców, rodzeństwo, dzieci i partnerów traktujecie jak ukochane osoby, no to trudno wam zaakceptować fakt, że inni ludzie są waszymi braćmi i siostrami. Dziennikarz, a, a są? Bóg, no oczywiście. Oni też są wcielonymi duszami, moimi dziećmi. Tak więc wy wszyscy, przebywający na ziemi, jesteście swoim rodzonym rodzeństwem. Jeśli to zaakceptujecie i zaczniecie w stosunku do innych ludzi postępować tak, jakby byli waszą najbliższą rodziną, no to wasza planeta zmieni się w prawdziwy raj na ziemi. Dziennikarz. Oj, chciałbym, żeby tak się stało. Bóg. No to zacznij coś robić w tym kierunku. No ale co, Boże? Zacznij na każdego człowieka patrzeć, jakby był twoim najukochańszym bratem lub siostrą. Niech za tym idą następnie konkretne czyny. Zacznij traktować ich tak, jak swoje rodzeństwo. Dziennikarz. To chyba nie jest takie proste. Bóg. No, jest tylko jeden sposób, aby o tym się przekonać. Dziennikarz. Dobrze.
Ale wracając jeszcze do tematu ślubów, rozumiem, że w takim razie jesteś sprzeciwny ślubom kościelnym. Bóg. Nie, nie jestem im przeciwny. Po prostu widzę, że zawieracie je z nieodpowiednich powodów, a później przeżywacie rozczarowania. Dziennikarz. A jakie są tego nieodpowiednie powody? Bóg. Strach. Wasz strach, że ukochana osoba może was kiedyś opuścić. Gdy decydujecie się z kimś spędzić resztę życia, to podejmujecie określone zobowiązania.